Mają 50% mniej tłuszczu i są doskonale przyprawione. Efekt? Pyszne. Lay's Oven Baked, bo pieczone jest pyszne.
Super oferta tylko teraz w KFC. Megabox 5 za 20. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za 20 zł. Tylko w KFC.
W bezkresie kosmosu jest tylko pan, statek i załoga. Naróbmy hałasu.
Alarm dla Federacji Planet. Zbliża się wróg.
Albo my zginiemy, albo oni.
Będzie gorąco.
Nieźle.
Przez trzy kolejne soboty.
Skąd pan wiedział? Mam nos do zagrożeń.
Star Trek. Star Trek w ciemność. Star Trek w nieznane.
Wchodzimy z granic.
Trzy części. Tydzień po tygodniu.
Tak uważam.
Od jutra o 20 w siódemce.
Na program zaprasza sponsor. Dystrybutor pastylek na ból gardła Islamedic. Przyjemnego oglądania programu życzę sponsor. Producent płynu micelarnego Garnier.
Sponsorem programu jest dystrybutor pastylak Active Plus przeciwko parodontozie i krwawieniu dziąseł.